Witam, tutaj Avalkiz, to jest gra o wdzięcznym tytule Robotnicy i Zasoby Republika Sowiecka. Dziś kontynuujemy budowę naszego miasta. W tej chwili skupimy się raczej na komunikacji miejskiej na troszeczkę innych zasadach niż robiłem to do tej pory. Nie chce mi się mówić tak przez cały odcinek. Dzień dobry. No więc tak, pobudowali to już chyba wszystko, oprócz tej rozgłośni radiowej. Już kończą powoli, ale jeszcze nie zrobili. Brakuje stali. No i powiem wam, że no, zaktualizowałem sobie do tej bety, no niech tam będzie. Mam statki i kolej linową i drogi jednokierunkowe i więcej mostów. I stację benzynową chyba jednokierunkową też nawet. Ale jakby to później się będziemy tym bawić. Na razie chciałbym zauważyć, że mimo tego, że sobie grę zaktualizowałem, dalej na przystanki wjeżdżają pojedynczo. Nie wiem, czy to jest kwestia, że przystanek trzeba zburzyć i postawić nowy, czy to jest kwestia, że trzeba zacząć nowego save'a, czy to jest kwestia, że to jeszcze w tej becie, to w sumie nie jest jeszcze w tej becie, tylko to w jakimś następnym może coś będzie. Nie mam bladego pojęcia. W każdym razie, no to nie działa, bo to najbardziej mnie wkurzało. Dlatego, że tutaj do tej rozgłośni, do tego placu budowy, to widzicie sami, co się tu dzieje. Ale to jest jeszcze nic, bo tutaj stało sobie gdzieś tak mniej więcej z tego miejsca tutaj w tu i tutaj jeszcze na tej drodze też tak sobie stało. Większość to były autobusy z ludźmi na budowę albo po prostu puste autobusy. Ten jest pusty, ten jest też pusty, także no widzicie, jak to wygląda. No, także fajnie, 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 fajnie. Tak samo tutaj no też widać, że cały czas ten sobie stoi, czekasz, ten no teraz czekasz, wyjedzie, bo nie ma innych miejsc. No dobra, ale w międzyczasie mógłby jakiś inny sobie wyjechać, na przykład w drugą stronę, nie? Ale nie, no nie działa, no. Zrobiłem tutaj sobie jeszcze dwutor pod tymi blokami, także ludzie pewnie są zachwyceni tym, że tutaj zaraz pod oknami jeżdżą pociągi, ale no hej, no nie podoba się, no to trudno, nie masz wyjścia, mieszkasz w najlepszym miejscu na świecie, wszystko ci podoba. Jak ci nie podoba, patrz punkt pierwszy. No i pogadane. Fiaciory widzę jadą do motozbytu. Czy w tym motozbycie przypadkiem już nie jest pełno? Czy ja znowu parkingów nie muszę dostawić? Halo, motozbyt, tu jest motozbyt. Nie, on jest pusty. Bardzo ładnie, czyli tam to, co parkingi podostawiałem ostatnio, to jeszcze się trzyma. W każdym razie, teraz zrobimy sobie trochę autobusy tutaj, że jak już tu będę budował coś więcej budynków, to wtedy... A, jeszcze jedna rzecz. Zrobili mi w końcu ten tutaj drut zrobili. Ktoś pisał, że mam już przecież... Mam już dzbanie, linię doprowadzoną na granicę, kurde. No mam pod samą granicę linię doprowadzoną. Tutaj Do Czernaczowej tutaj, tylko że to jest granica ze Związkiem Radzieckim, a ja chciałem właśnie prąd sprzedawać gdzie indziej, żeby zarabiać dolary, tak powoli, ale stabilnie, żeby te dolary sobie wpadały, więc tutaj do związku i tak eksportuję już tyle rzeczy, że mam w tej chwili 1,5 miliona rubli, co jest całkiem fajnym wynikiem, a w ogóle ponoć można teraz sobie pożyczkę jakąś chyba brać, nie? Czekajcie, gdzie jest pożyczka? Widzicie, to jest, jak to się klikało? Jak to się klikało? Ekonomia i handel? Pożyczka w rublach. O! <laughs> Pożyczka w dolarach. Nice. Oprocentowanie ile? 2%? Nie wiem, tu wchodzi jedno na drugie, a tutaj 2,8 chyba. Nie wiem, ale można wziąć pożyczkę. Nawet na 10 tysięcy albo na 2 miliony. Na czas trwania tam jakiś odpowiedni. Oprocentowanie wtedy rośnie, jak mamy. Fajnie, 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 fajnie. Ale widzicie, mam 0 tutaj pożyczki. Nic tutaj nie ma w aktualnych pożyczkach, także wszystko full legal, a i tak zarabiam pieniądze. No i teraz tak, tryb eksportu. Ustawimy sobie, nie wiem, 2 megawaty, 4? Ja nie wiem, czy ja tyle będę miał, czy mi po prostu zaraz nie siądzie wszystko tutaj. Trzeba zobaczyć, co na to elektrownia. Halo, elektrownia? Co wy na to, chłopy? Co wy na to? To nie jest elektrownia, to jest wywrotka. Tu jest elektrownia, dobrze, jakbyśmy tu sobie ustawili? Więcej? Wydajność produkcji, coś tutaj, jakieś wrażenie się, coś się dzieje? Coś się robi? No tak, dobrze, no to nawet, kurde, 100% widzę. 10 megawatów możemy w sumie eksportować i nic się za bardzo chyba nie dzieje. Wydajność mamy taką dosyć bardzo, ale to jeszcze znaczy, że jeszcze mamy na tyle mocy. Elektrownia teraz pierwszy raz chodzi na takich obrotach, jeszcze nigdy wcześniej tak nie chodziła. Mimo tej całej huty, tego wszystkiego, to jedna elektrownia wyrabia i to mi się bardzo podoba. Ja mam wrażenie, że jak ja kiedyś w to grałem, jakoś na początku, to już w tym momencie miałbym chyba ze 3 albo 4 elektrownie. Tak mi się wydaje, albo mnie straszy, nie wiem, możliwe, że mnie straszy, a teraz już <laughs> węgla będę żarło tutaj. Orety. Trzeba będzie więcej ciężarówek z węglem wysłać. No najlepszy by był pociąg, ale nie bardzo mam tam już jak, gdzie ten ciopąg zrobić. Ewentualnie zrobimy sobie później drugą elektrownię gdzieś tu może w tej okolicy, bo tu by się wtedy nawet po prostu taśmociągiem węgiel tam do tej elektrowni, o ile się da, chyba się da. Taśmociągiem byśmy po prostu węgiel do elektrowni nosili. Na przykład tu jakby ją zrobić, tylko tu jest góra taka trochę. Ale nie jakaś taka strasznie stroma, także tak pół godzinki wyrównywania i myślę, żeby tu dało radę. Czy tu jest pożar? Nie, to tak ma być po prostu. No dobrze. Także tak jak mówię, najwyżej byśmy sobie tu zrobili drugą elektrownię, a póki co zarabiamy sobie całkiem ładne dolarki nawet. Widzę, że to napięcie tutaj tak troszeczkę jakby spada. Nie wiem, czy to tak ma być.
Między 0 a tak 3-4 kilowolty ten sobie tutaj skacze, także nie wiem, czy to tak ma być, ale w każdym razie no jakby prąd jest eksportowany, dolary się zgadzają, także chyba jest dobrze. Jak tam w ogóle moje Trzyżow tutaj, co wy na to? Nie mruga tutaj wszystko? Jest dobrze? Nie, nie, dobrze, to chyba dobrze. Czy ja w Trzyżow coś zrobiłem, co jeszcze wam trzeba pokazać? Chyba nie. O, przepraszam, kupiłem jeszcze tutaj sobie drugiego Ikarusa. I jeździ sobie tu Ikarus 280, a tutaj Ikarus 260 zaraz za nim pociska. Co prawda wolałbym, żeby jeździły troszeczkę w odstępach, że ten teraz powinien być gdzieś tutaj, ale no nie. Uczniowie sobie będą tu jeździli, widzę, tam wokół tutaj. No niech będą, niech sobie dwa autobusy tutaj kręcą między tym Trzyżow. Jeszcze tu miałem zrobić do tej tabowiny kiedyś coś. W sumie można by było zrobić, ale teraz jest ciemno, to ja i do Wiraw jeszcze, z Wiraw też by można było i tam im prąd zrobić, ale to kiedy indziej. Na razie sobie zrobimy tutaj w tym Leszcie jeszcze. W Leszcie tutaj jedyne co zrobiłem jeszcze chyba, oprócz tego co wam powiedziałem, to tu jest jeszcze podstacja elektryczna, bo tu prądu nie mieli w ogóle, daj tryb turbo. Ja się wysmarkam, także <laughs> sekundka. O, coś mi tam mruga. Halo? Prądu nie ma. Czemu nie ma prądu? Czyżby za słabe druty, czy coś takiego? Coś tu jakby... Czy ja węgla nie miałem, czy o co chodzi? Teoretycznie jest to możliwe, że nie miałem węgla, ale nie wiem. Teraz już jest okej. Coś mi tu mryga, coś tu z tym prądem jednak nie... <laughs> ZW. Smarkalki już wrócił, dzień dobry. No, także tak właśnie wyglądają korki na plac budowy tutaj w tej chwili. Mimo tej wersji beta cały czas nie bardzo. Stali im brakuje w ogóle. Bo tu brakuje węgla. Czemu brakuje węgla? Mam takie ładne teraz tory tu podwójne. Gdzie te pociągi są? Chyba że pociągom też brakowało prądu i nie mogły jechać. Ja tu w ogóle też poprzestawiałem troszeczkę prąd do tych pociągów właśnie. I teraz jest takie śmieszne coś i tutaj dwa druty, bo trochę było mało prądu i pociągi nie chciały jechać, bo było za dużo pociągów pod tym jednym zasilatorem jakby. Budowa tunelu sobie tam jakoś w miarę idzie, za kolejne mile myślę, że go skończą. Tutaj kupiłem sobie jeszcze dwa te żurawie, także już jeżdżą trzy i budują rzeczy. Znaczy nie wiem, czy akurat teraz jeżdżą trzy, ale no jeden tu ma most do zbudowania, drugi tutaj ma tory do zbudowania i trzeci jeszcze miał to, ale już skończył i tam częściowo pomogłem trochę, bo było trochę się zakorkowało tu, także ten. I semaforalki z ogarnialki, kurde, powiem wam, bo porobiłem te semafory i tutaj mimo takich dziwnych rozjazdów, przejazdów, wszystko działa bardzo dobrze. I nic się nie korkuje i w ogóle, także bardzo, bardzo fajnie. Dobra, róbmy te autobusy może dzisiaj jeszcze, co? Zróbmy je dzisiaj.
Teraz mnie korci, <laughs> prawie wcisnąłem pauzę. Ja jestem ciekaw, czy... Nie, nie będziemy sprawdzać może, co? Nie będziemy... Czy sprawdzimy, czy pauza znowu wysra nam stan konta? Ja bym sprawdził. Uwaga! Pauza i teraz... Kurde, naprawili! Nie wierzę. O, można pauzę, kurde, można pauzę używać. Nie, no to jest... Wspaniała rzecz. To jest, no kurde, warto było sobie zaktualizować, wiecie? Co prawda, jeżeli coś pójdzie nie tak i będę chciał sobie wrócić do wersji stabilnej, to już niestety mój save pójdzie do piachu, no ale hej, ryzyko jest, ryzyko jest zabawa, czy coś takiego, nie? Dobra, czy tutaj się tak zmieści, czy muszę usunąć trochę więcej drogi? O, zmieściło się, bardzo ładnie. Zrobimy go sobie za ruble, bo to nie jest duży koszt, mam ponad 1,5 miliona rubli, także ten. Tu mamy jeden przystanek, tutaj będzie drugi przystanek, coś tutaj jest w zasięgu? W sumie na razie niewiele, podstacja i rozgłośnia w trakcie budowy. <clears throat> Także tego, tutaj będziemy mieli taką linię autobusową, która sobie będzie jeździć w kółko. Tu już widzę, są ludzie, mimo tego, że tu jeszcze żaden autobus nie jeździ, to i tak ludzie już czekają, mają dużo wiary w nasz system. Znaczy, tak jak popatrzę tutaj nie bardzo, bo lojalność wobec rządu jest tak, że prawie jej nie ma, ale mam nadzieję, że rozgłośnia radiowa, a później też stacja telewizyjna, którą jeszcze też gdzieś zrobię, to zmieni tutaj troszeczkę, zmieni i będzie dobrze. Ludzie wtedy docenią, poznają prawdziwą tutaj jakby wartość, wiecie o co chodzi i będzie dobrze. No, także tak. Potem sobie skorzystam z tego przystanku, tu już istniejącego, bo tutaj to ma zasięg do kościoła, także akurat bardzo spoko. Tylko tu jeszcze, w tym rejonie gdzieś by się przydał jakiś. Potem sobie będą jeździć tędy te autobusy jakoś tak śmiesznie. To by można tu było w sumie troszeczkę przerobić. Ja bym tu przerobił troszeczkę to, żebyśmy tu mieli jakoś tak troszeczkę wyraźniejszą tę główną drogę, że to nie idzie tak, proszę państwa, tylko to jakoś tak, tylko że muszę tutaj wyburzyć troszeczkę. To muszę wyburzyć. Cyk, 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 cyk. Tu w sumie też można troszeczkę to przerobić chyba. Będzie wtedy ciekawiej troszeczkę, lepiej będzie. Zaraz zobaczycie, jak będzie. Będzie dobrze, dobrze będzie, bardzo dobrze będzie. Tutaj tak. Tu już droga może taka, asfaltowa droga z oświetleniem i chodnikami. Ta sobie będzie szła tędy, tak jak sobie szła, ale ta sobie będzie szła tak i sobie będzie szła tak. Może nie aż... Ups. Może nie anuluj budowy, bo to się może źle skończyć. Cyk i o. O, teraz ładnie. Sfinansuj budowę rublami już od razu. Tutaj taka droga do tego. Jeszcze cyk. Za rubelki i tutaj taka droga. Skrzyżowanie, jakie skrzyżowanie? Gdzie tu macie skrzyżowanie, ej?
<laughs> Jakie skrzyżowanie to było, nie wiem, o co chodzi. Cyk i cyk. O, i tutaj takie coś. Proszę bardzo, cyk za rubelki sfinansowane. No i tutaj w sumie mógł być przystanek akurat w tym miejscu, tak szczerze powiedziawszy, ale tu by może było lepiej. Tylko że ja nie wiem, czy tutaj się zmieści, czy tutaj te druty będą przeszkadzały. Ja je na wszelki wypadek usunę od razu po prostu, zamiast potem przeklikiwać się znowu przez to. Przystanek. Przystanek tutaj nie. Tu jeszcze trzeba więcej usunąć troszeczkę. Już widzę, że chłodnie chyba przyjechały po mięsko, ale troszeczkę muszę sobie zawrócić. Zaraz będziecie mieli. Tutaj tak, proszę bardzo. Droga asfaltowa z bla bla bla. Dobra, coś tutaj chyba drut przeszkadza. Fik, dobra. Za rubelki proszę mi tutaj też, proszę, już tam coś jedzie, ale ja to szybciej zrobię, żeby przejazd był. Średnie napięcie tutaj trzeba teraz odbudować. Ja tam gdzieś, jak czegoś wcześniej nie miałem podłączonego, bo mi tam pisaliście, to ja tu chyba o te druty tu gdzieś chodziło przy okazji tego mostu, to ja to potem podłączyłem zaraz poza odcinkiem, bo zawsze po nagraniu jeszcze sobie chwilę siedzę, tam patrzę, czy czegoś nie napsułem, także napsułem, nie podłączyłem tego i już teraz jest. O, widzę, że rozgłośnie niedługo skończą w ogóle, bardzo fajnie. Tutaj przystanek mamy, druta mamy pociągniętego, droga taka w miarę wyraźna tutaj główniejsza jest, tylko potem autobusy będą sobie musiały zjechać tu jakoś w bok albo tędy, to co poradzą sobie jakoś. Tu jeszcze chyba jakieś ścieżki odciąłem czy coś, nie? To tu możemy sobie zrobić takie coś, niech mają. I tutaj jeszcze takie coś. Jakby na przykład trzeba było szybciej dojść do przystanku, to proszę bardzo, widzę, że już ludzie idą tutaj do przystanku, bardzo ładnie. No, to dobra, dobre, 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 dobre. Tu jeszcze na przykład by można było, powiem wam tak, zrobić tutaj automatyczną budowę od razu, żeby tych krótkich odcinków tu nie budowali milion lat. Ja tam trochę zrobiłem, poupgrade'owałem w ogóle drogi. Bo na przykład tutaj, jeszcze tutaj budują, widzę kawałeczek, ale tak parę dróg tutaj w Leszcie w centrum sobie zupgrade'owałem już do takiej drogi ładną, takiej ładnej drogi z oświetleniem, chodnikami. Tu jeszcze potem przez środek Leszcie też by można było zrobić, na przykład, o, ustawimy im już troszeczkę do budowy, chociaż tutaj też są takie żałośnie krótkie odcinki, dużo ludzi tu chodzi, to może na razie nie. Może na razie nie. Dobra, gdzie ja byłem? Ja byłem tutaj, przystanek jest zrobiony. Potem ten przystanek też już mamy gotowy już w sumie od dawna. Zróbmy im tutaj jeszcze troszeczkę upgrade'ik, tylko że zróbmy to też już automatycznie za te ruble, żeby to od razu było gotowe. Cyk, cyk, cyk.
Tutaj, tutaj i tutaj. Proszę bardzo. Takie coś. Tylko takie coś. Tutaj autobusy będą sobie tak musiały przejechać. Nie wiem, jak one przejadą. Prawdopodobnie tędy i tu potem zawróci, czy coś takiego. Pasażerów 84. Dobra, czy tutaj będzie trzeba parę ładnych tych Ikarusów sobie postawić? Ja trochę mi szkoda, że w tej grze nie ma czegoś takiego jak po prostu linia, żeby sobie zrobić linię jedną i potem do tej linii dodawać te autobusy, ale nie. No, jeśli chodzi o typ autobusu, no to myślę, że wybór jest chyba oczywisty. Chyba oczywisty. 135 pasażerów w takim Ikarusie. Myślę, że on się też dużo bardziej nie będzie rozpędzał w mieście niż do tych 63, prawda? Także myślę, że spokojnie można by takiego 280 kupić, raz nawet powiedzmy, że aż 5. Ja bym puścił tutaj ich i 5 nawet. Jednemu pierwszemu tutaj zrobimy sobie trasę. Jedziesz tak, tutaj cyk, potem tutaj cyk, potem jedziesz, gdzie to było? Tu chyba, nie? Tu chyba miał jechać? Chyba tak. Tutaj. Potem jedziesz tutaj, potem jedziesz tutaj i potem jedziesz, tu już chyba jesteś. To jest Leszcie przystanek 8, zdaje się. Tak, to jest Leszcie przystanek 8, to my go tutaj usuniemy. Robotnicy niech wsiadają, <clears throat> wysiadają sobie wszędzie. Ja nie wiem, czy oni będą w ogóle chcieli tam jechać, bo może niekoniecznie, także to zostawimy na razie na automacie. No i skopiujemy sobie te rozkłady do dwóch jeszcze Ikarusów, tych takich onych. Odpalimy już tego jednego, tego też już odpalimy i tego też już odpalimy. I kupimy sobie jeszcze jednego. To nie był jeden, to były dwa. Sprzedalkis. O. Ja bym je w ogóle mógł produkować nawet gdzieś, kurczę. I teraz po prostu sobie ustawimy im trasę w drugą stronę. Czyli najpierw tutaj, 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 tutaj i tutaj. I to jest... Nie, coś tu mało jest tych przystanków. 7, 5, 4, 2, 8. 7, 5, 4, 2, 8. No to nie, to by było. Tamte chyba... Albo mnie straszę, bo miały więcej, nie wiem. Raczej nie. Dobra, sklonujemy sobie tutaj. 7, 5, 4, 2, 8. A te jak mają trasę, halo? 7, 5, 4, 2. A dobrze, tak samo jest. No. Czy ten ma też trasę już wyznaczoną? Tak. No to jedźcie. Jedźcie i w ogóle. Mam nadzieję, że tam jakoś będzie dobrze się to tam potem porozjeżdża, czy coś po tych przystankach i nie będę musiał krzyczeć. Tutaj jadą jeden za drugim, <clears throat> ale może w trakcie tam jakieś korki czy coś spowodują, że będą jeździły troszeczkę inaczej. Mam nadzieję. No, także tak. Tutaj na razie nikogo nie ma. Tutaj są jacyś ludzie. Mam nadzieję, że po 3. Dobrze, tu po 3 chyba jeżdżą. Chyba po 3. To po 3 im wystarczy i będzie dobrze. Następnie z okazji tego, w ogóle 44 tysiące dolarów już mamy za ten prąd, bardzo ładnie.
Czy coś tu jeszcze będzie mrugać zaraz? Jakieś tutaj przeciążonką, bo tutaj ten rejon miasta... O właśnie, troszeczkę coś tutaj... Coś mamy lekkie zaciemnienie, widzę. <laughs> Czy to jest kwestia tego, że ja za dużo prądu eksportuję? Czy to jest kwestia tego, że mam dziś za sobą druty? Nie mam pojęcia. Tu jest elektryka. Tylko nad ranem taki problem jest. O, węgla nie ma. Kurde. Nie ma węgla. Ja bym chyba tutaj jeszcze z dwie albo trzy ciężarówki z węglem musiał puścić. Jak tu w ogóle z węglem stoimy? <clears throat> 284 węgla tony dostępne. To jest dobra ilość całkiem, mimo tego, że tu pociąg właśnie wyjechał. Żadnego korka nie ma przed tym placem załadunkowym. To jest po prostu wspanializna, powiem wam. To jest wspaniałe. Dobra, no ale <clears throat> zrobię sobie tutaj ze dwa jeszcze jakieś... Ze dwa w porywach do czterech ciężarówek. Ze dwie. Gdzie jest zajezdnia? Tu jest zajezdnia. Dawaj, co my tam w ogóle nowego mamy? Dawno nie kupowałem nowych wywrotek. O, nie otwarta skrzynia, wywrotka właśnie, halo. Gdzie jest wywrotka? Tu jest wywrotka. Co tam jest nowego? Może jest coś nowego? 12 ton węgla. Coś, co jest najbardziej pojemne, pokaż mi tutaj. To 13 ton węgla. O. 13 ton węgla to jest całkiem sporo ton węgla. Tu 12. No powiem wam, bo tak to myślałem, że te będą takie najlepsze na świecie, ale widzę, że tutaj 12 ton węgla, a jedzie 72 na godzinę. A to <clears throat> nie dość, że jest chyba tańsze o 5, 6 tysięcy, to wiezie 13 ton węgla i jedzie 92 na godzinę. Myślę, że tutaj wybór jest oczywisty. Dobra. No to dawaj, to dawaj, to po węgiel. Cyk. Tutaj sobie ładuj tylko węgiel, tak na wszelki wypadek, bo ten... Załaduj tutaj. O! Trochę to zmienili, bo widzę, że dowolnym, a jak jest wszystko odznaczone, to jest dowolne i mogę tylko teraz raz kliknąć, zamiast odklikiwać całą resztę, to mogę tylko kliknąć. O! Dobra ta beta, podoba mi się jak na razie. Jeszcze mi się gra nie skraszowała, to mi się podoba. Dobra, tylko tutaj może też czekaj na załadunek w sumie tamten z tym węglem, żebyś na pusto nie jeździł, bo akurat w tej sytuacji to myślę, że chyba możesz poczekać. Gdzieś ty jest, pokaż teraz, podziel się rozkładem z kolegami. Bądź dobrym towarzyszem. No i puścimy teraz jeszcze te trzy. I myślę, że to nam ogarnie tutaj ładnie dostawy. Bardzo ładny liazik to jest, tak? Liaz zdaje się. Ładniutki, śliczny jest. Kurde. Ej, dzisiaj już mija, powiem wam, jest 21 minut filmu i ja się jeszcze ani razu nie zirytowałem na nic. Wow! <clears throat> Zdecydowałem się na coś, czy nie? No to troszeczkę na początku na to, że te autobusy jednak, wiecie, nie wjeżdżają tutaj na raz, ale jakby no już jestem do tego przyzwyczajony w sumie akurat. No mnie tam aż tak strasznie nie denerwuje, także hej. No, a poza tym ładnie budowa tutaj poszła, jak tam nasza rozgłośnia? Wiecie co, 49 tysięcy, przy tym obecnym stanie konta to ja to sobie po prostu zrobię. Zróbmy tę rozgłośnię radiową do porządku, cyk. Programy kulturalne 100%, 73%, o, bardzo ładnie, ale przewidywany wpływ widzę, czemu 0? Cena 0%, 1300, o, nawet mamy aktualną publiczność. Kurde, prawie jak na live'ach kiedyś na YouTube, w dawnych czasach, jak jeszcze streamowałem. Swoją drogą, zapraszam na Twitcha, bo ja robię live'y na Twitchu raz na jakiś czas, tak w sumie prawie, że codziennie, z małymi przerwami, także zapraszam na Twitcha. To tam jest, wiecie, no, dobra, zadowolenie widzę i kultura, ale lojalność to, proszę państwa, nie o to chodzi. Nie o to chodzi. Połowa propagandy, połowa programów kulturalnych. Myślę, że w sam raz teraz tutaj są. Antyreligijna propaganda, o Jezu. Możemy... O. Możemy tutaj, widzę, alkohole w dół albo w górę, kurde, zrobić. Plus na religię teraz wychodzi, ale <laughs> zadowolenie i kultura. Reklamujemy alkohole, to kultura spada. Ciekawe. Bardzo ciekawe. Minus 1%? Plus 8%. Tak, minus 1%. Raz na jakiś czas tam wtrącimy, że nie wiem, piłeś nie jedź, nie piłeś wypij, czy coś takiego i to tak w sam raz minus 1% będzie po prostu. No. Bardzo ładnie. Potencjalny zasięg emisji 14,5 tysiąca czegoś. Prawdopodobnie słuchaczy, ludzie, którzy siedzą w domu, czy to jest rzeczywiście jakieś rozgraniczenie? Nie mam pojęcia. Aktorów, redaktorów 8 z 50. Może jak ich jest więcej, to potem jest jakoś lepiej. No ale lojalność wobec rządu na pewno będziemy tutaj boostować. Tu chyba idą ludzie do pracy właśnie. O, to jest... O, wejście podziemne mamy, no spoko. To ciekawe bardzo. Gdzie ten autobus tutaj jedzie? Czemu on jedzie stamtąd jakoś z dołu, ej? Co ty tworzysz? Aha, że on chyba może stąd przyjechał. Że w sensie, że z tego przystanku. Może tak, nie przyuważyłem dokładnie. No ale jedzie te swoje tam 65 na godzinę, tu ma przystaneczek. Ludzie teraz wysiedli, bo idą tutaj do pracy, widzę, do tej rozgłośni. Także fajnie, fajnie, fajnie. Ile tutaj zostało pasażerów? Tak całkiem sporo. Elegancko. Tu jeszcze można by coś było pokombinować. To i tak to przebudowałem przy okazji budowy torów. Ale widzę, że teraz ten ciopąg tutaj stoi, czeka na wolną drogę, bo coś pewnie tutaj, tak, tutaj ten jechał. Więc ten musi sobie chwilę poczekać i rusza teraz. I jak on tutaj sobie czeka, to niestety jest zablokowane wszystko tutaj, dlatego że tu jest semafor. Może jakby go cofnąć stąd.
I zrobić go gdzieś tu po prostu. Zamiast tu, to byłoby lepiej. Może będzie mniejszy korek tutaj na tym przejeździe, albo będzie przynajmniej krócej trwał ten korek. Dobra, pobudujmy sobie jeszcze coś. 60 tysięcy dolarów, bardzo ładnie. Coś albo tę elektrownię zrobimy. W sumie może tylko że elektrownia to znowu wyrównywanie terenu będzie strasznie długo trwało. Ja bym ją zrobił gdzieś tutaj. Tu mamy akurat już przy okazji fajne druty. Także spoko. Ja tylko te druty sobie tutaj przesunę tak na dzień dobry. Nie średniego, tylko wysokiego napięcia. Ja je sobie tutaj tak na dzień dobry przesunę, żeby one szły jakoś jak najbardziej tam górą. Cyk, o, pięknie. Cyk i tutaj w ten zbyt ostry połączenia. Dobra, teraz proszę bardzo, automatyczna budowa, możemy już wyłączyć automatyczną budowę. No i teraz wyrównywalki. I to teraz będzie teraz to masne wyrównywanie będzie. Chyba w dół szło szybciej, nie? No to może trochę potrwać. Ja bym sobie to darował i chyba zrobił to jednak poza odcinkiem. Ale myślę, że w takim razie w następnym odcinku to by tu już mogło być... O! Koparki, jednak jakby szybsze. Bo mam ich po prostu tutaj więcej. No, tylko tak jak mówiłem, wyrównać tutaj trzeba bardzo duży teren. A tu są w ogóle skały i ja nie wiem, czy to się uda tak ładnie wyrównać. Mógłby jakieś, nie wiem, można by było wysadzić w powietrze te skały, czy coś takiego. Chyba że tyle już wystarczy. Może zobaczymy, bo czasem można tak zrobić, że zrobić tylko kawałek, a potem wyrównywać dużo szybciej, stawiając budynek. Jakoś to tak śmiesznie działa. Grając na trybie turbo też byłoby to szybsze. Tutaj jeszcze tak mi się wydaje, że jeszcze ten narożnik trzeba by było troszeczkę bardziej wyrównać, ale tu już idzie coraz szybciej. No może i zrobimy elektrownię. Jak nie elektrownię, to zbudujemy jakieś domki. Albo nie zbudujemy domki. Ja bym powiedział, że już jest dość. Także dziękuję za oglądanie i do widzenia.